No, czekam na pytania.
A jakie może być pytanie? No to tam złego się dzieje w Zielonce.
Złego? E, z- Trudno powiedzieć, że coś złego się dzieje. E, Ja aktualnie pracuję w, w zespole kontrolnym. Skończyliśmy dwie kontrole. Jedną Urzędu Miasta, e, drugą e, kontrolę e, Spółdzielni Mieszkaniowej e, Brzezinki, realizację umów, które gmina z tą spółdzielnią za- zawierała. E, Jesteśmy na etapie trzeciej kontroli sprzedaży y, nieruchomości gminnych. No i my, że tak powiem, są wnioski pokontrolne. Czekamy na przyjęcie protokołów przez Radę Miasta i realizację zaleceń pokontrolnych. Zespół kontrolny dokonał kontroli wydatków gmi- gminy. W trakcie kontroli natknęliśmy się na rozliczenia gminy ze spółką Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej w Zielonce. No, dotarły do nas faktury dotyczące opłat za sprzątanie budynków komunalnych, za dozorowanie przejść na przejściach do szkół, tak zwane popularne stopki. Zespół był zbulwersowany wysokością opłat. Opłaty te w ciągu roku gminy kosztują trzysta trzydzieści tysięcy złotych, a stawka za roboczą godzinę, roboczą godzinę podkreślam, wynosi dwadzieścia pięć złotych. Jest to dwu, dwukrotnie więcej niż koszt spółki wynikający z zatrudnienia tych pracowników. Inne zastrzeżenia zespół kontrolny miał do wydatków na opiekę nad zwierzętami. Współpraca z Fundacją Maja nie jest dla gminy korzystna. W dwa tysiące dziesiątym roku gmina wydała na opiekę weterynaryjną sto trzydzieści pięć tysięcy złotych, zaś na dowóz zwierząt do klinik warszawskich dziewiętnaście tysięcy złotych. Jako zespół kontrolny mieliśmy bardzo poważne zastrzeżenia sensu wożenia i to na bardzo proste zabiegi zwierząt do Warszawy, skoro no, w Zielonce mamy dwie lecznice i porady można było tutaj, że tak powiem, otrzymać. Nie, nie widzimy w ogóle sensu takiej współpracy z Fundacją Maja.
To w sumie w cio-, w ciągu roku no nasza współpraca, biorąc pod uwagę jeszcze honoraria pracownika Urzędu Miasta, który się zajmuje opieką zwierząt i jednocześnie prowadzi fundację, no kosztowała grubo ponad dwieście tysięcy złotych. W ościennych gminach koszty są w granicach sto dziesięć do stu dwudziestu tysięcy. Przepłacamy strasznie. Nie mamy kontroli, czy leczymy tylko nasze zwierzęta z gminy Zielonka, czy też z, z innych gmin są leczone. Jest, a jeszcze jest bardzo istotna sprawa, no, opłaty w, w klinikach za co były. Jak powiem panu, że były na przykład za przepisanie diety pieskowi, no to przepraszam bardzo, ale to już uważamy za grubą przesadę w tym, w tych wydatkach. Również były porady u okulisty psa na przykład. No, naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dziwne faktury widzieliśmy z, związane z opieką ten. Druga kontrola dotyczyła realizacji umów ze spółdzielnią mieszkaniową Kolonia Brzezinki. Tu znowu napotkaliśmy bardzo dużo uchybień. Gmina, spółdzielnia mieszkaniowa nie wywiązywała się z terminów budowy, nie, nie, nie wywiązywała się z warunków umowy. Gmina nie stosowała żadnych kar typu odsetki, które były z-, zapisane w akcie notarialnym. Mało tego, w dwa tysiące dziesiątym roku dokonano e, zmiany aktu notarialnego, e, dopisując e, właściwie dwa słowa w stanie deweloperskim. E, te dwa słowa, zmiany w akcie notarialnym, kosztowały gminę sto dwadzieścia dwa tysiące netto. Chodzi o to, że gmina miała otrzymać budynki, e, lokale mieszkalne, a zmieniono na lokale mieszkalne w stanie deweloperskim. Mała kosmetyczna zmiana, koszt sto dwadzieścia dwa tysiące dla gminy dodatkowy był netto. Także ten. No i ponadto umowa była pierwotnie przewidywana do końca dwa tysiące dziewiątego roku. Do tej pory gmina nie ma, że tak powiem, tych lokali mieszkalnych, pomimo że je wykończyła i, i ten to i jeszcze nie, nie ma odbioru nadzoru inspektora budowlanego. Także tutaj no, straty gminy są bardzo duże związane z realizacją tych mieszkań. Również zadaliśmy sobie sens takiej współpracy. Porównywaliśmy ceny lokali na rynku i ceny w tej spółdzielni. No, mniej więcej metr kwadratowy gminy kosztował pięćset sześćset złotych drożej niż gdyby kupowała na rynku wtórnym mieszkania dla, dla mieszkańców. Więc straty są ogromne.
Znaczy, jaka jest przyczyna tego stanu rzeczy?
Myślę, że nie kalkulowano w ogóle, opłaca-, nie liczono opłacalności podejmowanych decyzji. Nie chcę bardzo, że tak powiem, daleko iść w swoich ocenach. Pozostawiam to Radzie Miasta i ewentualnie nowemu burmistrzowi.
A pan mówił o tych zwierzętach. To są, chodzi o zwierzęta bezdomne?
Tak, chodzi o zwierzęta bezdomne. Gmina ma obowiązek się tymi zwierzętami opiekować. Gminy to realizują, podpisując umowy ze schroniskami. Jest to forma może mało humanitarna. Wiemy, co w schroniskach, jakie są warunki i ten, ale w naszej Fundacji Maja, z tego co oglądałem reportaż chociażby w Kurierze Mazowieckim, jak i w jakich warunkach są, że tak powiem, przechowywane psy w parku Dębinki, to wcale lepszych warunków nie mają, a koszty są znacznie wyższe niż w schroniskach.
A co tam z naszą Strażą Miejską słychać? <laughs> Po raz kolejny.
No, za Strażą Miejską była podjęta ta uchwała Rady Miasta, Odda-, e, e, znaczy została oddalona uchwała o rozwiązaniu Straży Miejskiej. E, no, Straż Miejska wśród radnych ma dosyć dużą popularność, bo bodajże dziesięciu radnych było przeciwko rozwiązaniu.
A czemu temat ciągle wraca?
On nie wraca, on był kontynuowany. Procedura jest taka, że po radni, którzy złożyli projekt uchwały o rozwiązaniu, następ-, burmistrz, burmistrz musiał wystąpić o informację od komendanta Komendy Stołecznej Policji. No i kwestia dyskusji wśród radnych była. On nie wrócił, on był cały czas od czerwca, że tak powiem, kontynuowany i trwała procedura po prostu przyjęcia lub odrzucenia uchwały.
I jesteśmy teraz na etapie.
Jesteśmy już na etapie odrzuc- odrzucenia e, propozycji radnych o rozwiąza- rozwiązaniu e, Straży Miejskiej, więc no, Straż Miejska może się czuć bezpiecznie.
Ja słyszałem, że godziny też pracy zostały jakby przywrócone, te nocne dla Straży Miejskiej, to prawda?
Hmm, przyznam się szczerze, że nie wiem. Decyzję podejmuje burmistrz w ramach budżetu, który radni mu zatwierdzili. W budżecie były pieniążki na pracę Straży Miejskiej w godzinach nocnych, więc nie, nie widziałem powodu, dlaczego Straż miała nie pracować, więc może w tej chwili doszedł do wniosku, że środki trzeba wykorzystać, które mu Rada dała.
Jak, jak zoptymalizować te wydatki, żeby to nie było tak, że, że te pieniądze są wyrzucane? Co tu trzeba by było zrobić?
Zespół kontrolny w swoich zaleceniach pokontrolnych Napisał propozycję dla burmistrza, zmniejszenie płatności za te dwie pozycje do spółki komunalnej o pięćdziesiąt procent, ewentualnie przejęcie pracowników, którzy wykonują tę pracę. Bezpośrednie ich zatrudnienie spowoduje, że koszty również będą mniejsze o pięćdziesiąt procent. Odpowiada za to burmistrz, a nie zostało to zrobione, bo gdyby gmina stosowała na, oszczędne gospodarowanie na gospodarkę komunalną, ogłaszała konkursy na prace, które są do wykonania, to spółka by zbankrutowała. Bo przy tych kosztach, które liczy gminie, nie, nie ma szans po prostu utrzymania się, bo konkurencja przejęłaby wszystkie jej prace. Ja już w maju poruszałem taki jeden temat, na przykład wymiana piasków w piaskownicach, gdzie oferty były w Wydziale Komunalnym na osiem tysięcy złotych, a spółka wykonała tę pracę za szesnaście tysięcy złotych. I tak z każdą pracą spółki to płacimy dwa razy więcej niż powinniśmy płacić.
To do czego nam jest e, spółka potrzebna w ogóle?
Pytanie do burmistrza.